Ramienia, biodra do przodu i czekasz.
I lecimy.
I robimy ready, steady, go. I ja sobie naskakuję, ok?
Dobra.
Bo widzicie, sprawdzamy tutaj, jaki ma mocny brzuch, tutaj pani zdecydowanie lepiej wypada. Tak, trzymaj. Tylko ręce puszczamy na boki.
Aha, luźno.
O, luźno. I tymi rękami.
Lecimy!
Jak było? Na gorąco.
Zajebiście!
Panie młody, fajnie?
Zajebiście!
Tak się bawią twardziele, piątka.
Piątka!
Dziękuję.
Dzięki bardzo.